W tym odcinku opowiem Wam, co ja wykonuję w kwietniu w ogrodzie, co Wy możecie zrobić oraz co możemy wysiewać na rozsady i do gruntu. Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj na temat prac wykonywanych w ogrodzie w kwietniu. Ja może zacznę od tego, że przede wszystkim w kwietniu porządkuję swoje rabaty, a mianowicie ja je ściółkuję. Ściółkować możecie na przykład kompostem. Kompost poprawia strukturę gleby, wpływa oczywiście pozytywnie na rośliny oraz hamuje, tłumi wzrost chwastów. Ściółkować możemy jesienią, możemy także ściółkować na wiosnę. Niektórzy preferują ściółkować jesienią, ponieważ mówią wtedy, że ta ściółka zatrzymuje to ciepło w glebie. Jednak ja myślę, że ja wolę ściółkować na wiosnę. Oczywiście należy poczekać, aż ta temperatura gleby podniesie się. Dla mnie lepiej jest na wiosnę, ponieważ te rabaty mam bardziej uporządkowane, są czyste, te rośliny nie są takich swoich normalnych rozmiarów, więc mi jest łatwo wejść na tą grządkę, rozsypać ten kompost. No ale każdy, każdy robi po swojemu. Także kompostowanie, ściółkowanie, nawożenie grządek warzywnych kompostem, to też jest bardzo ważne, aby właśnie mieć obfite plony. Ponadto ja uzupełniam również różne grządki korą, patrzę, gdzie tej kory brakuje, ale również w zeszłym roku pozakładałam kilka nowych rabat kwiatowych. Ja zaczęłam od jakiegoś czasu stosować kartony w swoim ogrodzie zamiast agrotkaniny. I właśnie jesienią, kiedy zakładałam te nowe rabaty kwiatowe, ja wyścieliłam je dość porządnie grubymi kartonami, ale nie chciałam tam nawozić jeszcze kory przed zimą. Chciałam mieć taką fajną, świeżą korę na wiosnę, dlatego teraz właśnie kończę te rabaty kwiatowe. Ponadto w kwietniu dalej możecie ciąć krzewy ozdobne. Ja zaczęłam przycinanie swoich róż pod koniec marca, ale kontynuowałam też kilka dni temu, więc przycinamy róże. Przycinamy lawendy. Ja swoje lawendy dwa dni temu właśnie też już przycięłam. Budleje. Budleja to jest mój krzew, który ja przycinam w kwietniu. Ja wiem, że niektórzy to robią wcześniej, w marcu. Ja celowo wstrzymuję się z cięciem budlei do kwietnia. Ja już to wyjaśniałam chyba w odcinku o pracach związanych z miesiącem marcem. Tam możecie posłuchać, dlaczego ja to celowo opóźniam. Oprócz przycinania krzewów ozdobnych możecie również spróbować ukorzeniać różne krzewy. Ja pobrałam szczepki laurowiśni i w tej chwili już trafiły do, do podłoża i mam nadzieję, że uda mi się je ukorzenić.
Jeszcze w temacie roślin ozdobnych, jeżeli macie w swoim ogrodzie bukszpan, to przyjrzyjcie się mu dobrze, bo właśnie w tym miesiącu ćma bukszpanowa zaczyna swoją aktywność, więc jeśli się coś tam dzieje u Was, to, to warto działać jak najszybciej. Kolejną rzeczą, jaką ja robię w kwietniu, ja pikuję swoje rozsady. Ja zaczęłam swoje siewy pod koniec lutego i w tej chwili no, niektóre te siewki wymagają już pikowania, dlatego to jest ważny temat dla mnie w kwietniu, aby zacząć pikować te, te rozsady. Druga rzecz związana z, z rozsadami, to ja zaczynam je hartować. W tej chwili już e, złożyłam swoją kompaktową e, szklarenkę, w której właśnie hartuję e, swoje rozsady, zanim przejdą one na miejsce stałe. Pamiętajcie, nie możecie tak bezpośrednio e, z warunków domowych przenosić swoich rozsad na miejsce stałe, ponieważ no, one sobie tam nie poradzą. Potrzebny jest taki okres przejściowy, w którym one zaczną jakby przyzwyczajać się do tych warunków zewnętrznych i hartować się. Więc e, ja to robię teraz w kwietniu, powoli je hartuję. No i oczywiście ja dalej wysiewam. E, Za chwilę podam Wam listę, co możecie w kwietniu wysiewać, jakie kwiaty, jakie warzywa, co możecie siać bezpośrednio do gruntu, a co na razie należy siać na rozsady. Zanim przejdę do listy warzyw i kwiatów, jakie możecie wysiewać w miesiącu kwietniu, pamiętajcie, że kwiecień to jest bardzo dobry miesiąc na przesadzanie albo dzielenie bylin, które kwitną w lecie albo jesienią. Przykładami mogą tu być hosty, mogą to być floksy, mogą to być rozchodniki na przykład. Ponadto, jeżeli macie w swoim ogrodzie przebiśniegi, które przestały już kwitnąć, możecie je śmiało podzielić również. To jest wspaniały moment na dzielenie przebiśniegów. Ponadto, jeżeli macie w swoim ogrodzie rośliny cebulowe, które kwitną wczesną wiosną, które być może za niedługo przekwitną, pamiętajcie, aby tylko ściąć przekwitnięty kwiat, tak żeby nie zawiązał on nasion, ale nie ścinamy liści, pozwalamy tym liściom e, obumrzeć naturalnie, one powinny same zaschnąć, ponieważ przez te liście roślina, ta cebulka pobiera sobie energię, cebula się wtedy wzmacnia, więc nie ścinamy liści, zostawiamy je, ścinamy tylko te zeschnięte kwiaty, które one by tylko zawiązały nasiona i by zabierały tą energię z rośliny. Kolejna praca, która jakby wisi w powietrzu, ja jej jeszcze nie wykonałam. W sumie no, nie mogłam jej wykonać wcześniej, bo u nas padało, później sypał śnieg, teraz znowu pada, ale mam nadzieję, że wykonam ją w następnym tygodniu. To wertykulacja trawnika.
No nie było to możliwe, ale też pamiętajmy, że wertykulację najlepiej przeprowadzać wtedy, kiedy już trawnik wystartuje, no ponieważ po tej wertykulacji trawnik nie wygląda za dobrze, on jest no dość taki mocno sponiewierany, więc dobrze, kiedy trawa już wystartuje, żeby on szybko zaczął się regenerować i żeby te jakby e, naruszenia e, tego trawnika nie były za, za długo i też za bardzo wystawione na działania e, warunków atmosferycznych, więc fajnie, jak ten trawnik już e, wystartował i ta e, darń szybciej się wtedy regeneruje. Także wertykulacja trawnika, e, temat zaległy, ale mam nadzieję, że za niedługo już będzie on zamknięty. No dobrze, dotarliśmy w końcu do punktu, w którym ja podam Wam listę warzyw i kwiatów, jakie możemy wysiewać na rozsady oraz bezpośrednio do gruntu. Zacznijmy może od warzyw, które możemy wysiewać na rozsady. Cukinia, dynia, fasola, ogórki, pomidory, warzywa kapustne. Ja wiem, że duża liczba osób wysiewa pomidory w, w marcu, ja też tak zrobiłam, ale jeżeli coś Wam nie wyszło przy y, pierwszych wysiewach w marcu albo nie zrobiliście tego, bo nie mieliście czasu, to wcale nie jest na to za późno, jak najbardziej możecie to zrobić w kwietniu. Pomidor dość szybko rośnie, on dość szybko kiełkuje, rośnie, także bez problemu zdążycie do piętnastego maja na pewno z takimi rozsadami. No to teraz co możemy wysiewać, jakie warzywa, ale już bezpośrednio do gruntu. Brokuły, buraki liściowe, cebula, groch, kalafior, koper, por, rzodkiewka, sałaty, seler, szpinak, warzywa korzeniowe, ziemniaki. No to teraz czas na kwiaty. Kwiaty na rozsady w kwietniu podaję Wam, jakie to są. Aksamitki, cynie, kosmosy. Natomiast do gruntu możemy wysiewać następujące nasiona kwiatów. Chabry, frezje, groszek pachnący, jaskry, lilie, lwie paszcze, łubin, maciejka, mieczyki, naparstnica, słoneczniki, tytoń ozdobny. Mam nadzieję, że takie listy będą dla Was przydatne i będziecie mieć taki jasny obraz, co jeszcze można zrobić, co jeszcze można wysiać, czy to na rozsady, czy to bezpośrednio do gruntu. Podsumowując, kwiecień jest bardzo pracowitym miesiącem dla miłośników ogrodów, dla ogrodników, ale chyba każdy miesiąc jest pracowity i zawsze znajdziemy coś w nim do roboty. Ja z Wami się teraz żegnam. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądnięcie tego odcinka. Mam nadzieję, że będzie dla Was pomocny i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, pa!